Cześć, z tej strony Leszek. Dziś kolejny film o scyzorykach. Dzisiaj na tapetę model Gerlach sześćset dwanaście C w wykonaniu firmy Polmag, ale ta oto wersja, zobaczcie, wersja dla cichociemnych, jakaś tam okazjonalna. Mamy takie, takie pudełeczko tutaj, na pudełeczku samolocik B dwadzieścia cztery Liberator, o ile mnie wzrok nie myli, czyli coś, czego mogli rzeczywiście polscy spadochroniarze używać z A K. Oczywiście w porozumieniu z jakimiś tam koalicjantami, bo to nie była nasza produkcja, no ale tak, pudełko wygląda w ten sposób. Widzicie tutaj, może jakimś inicjatorem tej akcji jest Fundacja imienia Cichociemnych Spadochroniarzy Armii Krajowej i mamy też taki promo odnośnik fundacja cichociemni kropka p l. Przyznam się szczerze, że nie sprawdzałem, o co chodzi. I partner od strony komercyjnej militaria kropka p l, z których ja zakupiłem swój scyzoryk. Kupując produkty z logiem fundacji wspierasz pamięć o cichociemnych. Nie wiem, na czym to wspieranie pamięci polega, no ale powiedzmy, że na miesiąc grudzień, nie, na miesiąc grudzień już miałem odwalony swoją dawkę dobroczynności, no to powiedzmy na styczeń, bo chyba go w styczniu kupiłem. Okej, no dobra, otwieramy. Popatrzcie, pudełko mogłoby być trochę lepiej wykonane, bo tak wiele osób wskazywało na to, że na stronie militariów ten scyzoryk był naprawdę w wysokim, w wysokiej jakości wykonaniu. Popatrzcie, tutaj jest, nie wiem, czy wyfrezowana, czy, czy wygrawerowana ta gapa cichociemnych. Pierwotna wersja z militariów miała jeszcze tutaj w tym miejscu na płetwie blokady no tak jakby kontynuację tego rysunku, nie wiem w jaki sposób naniesioną, ale było. Natomiast na forum knives kropka p l wiele osób wskazuje, że chyba na militaria kropka p l do produkcji puściły wersję już taką trochę zubożoną. No i to, tak to też wygląda. Wyjątek w Polmagach to jest ta, ta czarna okładzina. Na razie widziałem tylko tekstolitowe, saperskie tak zwane czwartej generacji i normalnie model sześćset dwanaście w czerwonych okładzinach. Dobra, tutaj z drugiej strony mamy też taki grawer cichociemni. No okej, jest. I teraz tak, nóż Jak zwykle dumny napis. Zaraz tak, żeby go Wam pokazać. No, Made in Poland w każdym razie tam jest. Także może coś będzie widać z tego, a może i nie. No dobra, mniejsza z tym jest ten napis Made in Poland. Dziwi mnie, że Polmag w jakiś sposób nie chce bić korony Gerlacha, tak jak robił to Gerpol. Być może nie kupił praw do tego znaku i może dalej dzierży te prawa Gerpol. Nawet nie wiem, czy ta firma istnieje. I co ze scyzorykiem? Tu już możemy przejść do normalnej recenzji scyzoryka. Jednoostrzowy, bardzo zbliżony wyglądem do saperskiego. Moim zdaniem bardzo udany, udana ogólnie konstrukcja. Jeśli ktoś na moim kanale oglądał moją przeróbkę modelu sześćset dwanaście W, to nieskromnie powiem, że był to strzał w dziesiątkę. Dodanie jakiegoś klipsa, jest to bardzo dobry nóż do E D C. Tylko że model sześćset dwanaście W, który przerabiałem, wędkarski, ma jeszcze piłę, która, tak jak ktoś tam wspominał też na jakimś forum w miejskiej dżungli, piła do drewna jest delikatnie mówiąc mało przydatna. Natomiast yy, tu jak najbardziej yy, to jedno ostrze, bardzo duże, jak na scyzoryk, yy, jest wystarczającej mocy, że w pracy może wystarczyć. A jeszcze takie techniczne jakieś niuanse. Blade play, blade playa nie ma, yy, poziomego, pionowego też nie ma. Nie chcę sprawdzać yy, mocy tej blokady, bo zdarzyło mi się już saperskiego złożyć zablokowanego. Nie wiem, czy przez to, że tu, lek-, tu lekko przy, przy teście naciskałem jednak tego backlocka, yy, ale zdarzyło mi się go złożyć. Ok, jest backlock i wiem, że też yy, wiele osób interesuje, jak ciężko on działa, więc przyznaję, że po raz pierwszy testuję, bo odbierałem scyzoryk w pracy, będąc, więc tylko go rzuciłem na, na siedzenie w samochodzie i dzisiaj mi się o nim przypomniało. No niestety do słabych osób nie należę, zwłaszcza moje dłonie nie należą do, do słabych, ale backlock, backlock w tym scyzoryku należy do jeszcze mniej słabych <laughs> niż moje dłonie. Także jeśli ktoś szuka scyzora z delikatnym backlockiem, no to to nie jest ten. Albo go musi poddać jakiejś obróbce, albo kupić sobie jakieś porządne ściskacze i poćwiczyć siłę chwytu. Ok, Polmag model Gerlach sześćset dwanaście C, czyli model bardzo zbliżony do, do Gerlacha saperskiego. Z okazji jakiejś tam akcji wspierania pamięci Cichociemnych. To tyle. Dzięki.